Z punktu widzenia człowieka ogień jest prawdopodobnie najbardziej przerażającym, destruktywnym żywiołem. Wydaje się więc, że rośliny pozbawione możliwości poruszania się, a do tego zbudowane w większości z łatwopalnego węgla, są całkowicie zdane na niszczycielską moc pożarów. Rośliny są jednak absolutnie niezwykłe. Już samo słowo pirofit wydaje się być mocno podejrzane. Pyro, a więc ogień, łączy się z fyton, a więc żywa roślina. Oznacza ono gatunek, który albo potrafi skutecznie chronić się przed ogniem, tak zwane pirofity pasywne, albo wręcz korzysta z pożarów lasów czy innych siedlisk, często aktywnie sprowadzając ogień na ekosystem lub powiększając jego zasięg. Korzyścią jest tutaj rzecz jasna wyeliminowanie konkurencji w walce o światło i wodę, a dodatkowo użyźnienie okolicy popiołem. Istnienie takich form przystosowań jest bardzo czytelną sugestią, że wbrew naszej potocznej intuicji pożary są w ekosystemie zjawiskiem nie tylko naturalnym, ale również dość częstym. Choć olbrzymie znaczenie ma tutaj strefa klimatyczna. Środkowa Europa znajduje się w klimacie o dość niskim prawdopodobieństwie występowania pożarów oraz ograniczonym ich zasięgu. Należy jednak zrobić tu jedno zastrzeżenie. Obecnie ryzyko dotkliwych zniszczeń lasów na terenie Polski jest stosunkowo duże. Jednak wynika to z działalności człowieka i zakładania monokultur sosnowych. Sosny, stanowiące obecnie ponad sześćdziesiąt procent wszystkich drzew w Polsce, są łatwopalne, co stwarza dość wysokie, jak na te współrzędne geograficzne, ryzyko znacznych pożarów. Nie znaczy to jednak, że nie znajdziemy w polskiej florze pirofitów, ale o tym za chwilę. Najbardziej związane z ogniem ekosystemy znajdują się w zasięgu gorącego i suchego, a często też wietrznego klimatu. To właśnie obszary, takie jak na przykład śródziemnomorska makia czy jej odpowiedniki z innych kontynentów, są najczęściej w tym kontekście wymieniane. Rodzimym gatunkiem jest tu między innymi dobrze znany dąb korkowy, którego gruba i bardzo dobrze izolująca kora przez ludzi wykorzystywana jest do wytwarzania korków, na przykład na butelki z winem. W przyrodzie stanowi właśnie przystosowanie do niskich pożarów, które mogą dęby przetrwać.
Podobnie grubą korę posiadają również śródziemnomorskie sosny, które dodatkowo wydzielają wiele łatwopalnych olejków lotnych, zwiększając prawdopodobieństwo podpalenia. Substancje takie uwalniane są również przez różne gatunki roślin wrzosowatych. Ich nadziemne części są co prawda niszczone przez ogień, ale potrafią się po jego wygaszeniu szybko odmładzać i wypuszczać nowe pędy. Podobną strategią jest też wytwarzanie specjalnych organów zapasowych płytko pod ziemią, co pozwala na błyskawiczne odnowienie. Z tej metody korzystają niektóre paprocie, w tym występująca również w Polsce orlica pospolita. Znane ze swej mięsożerności rosiczki również są przygotowane na ochronę przed ogniem. Ich bardzo niski pokrój sprawia, że są niemal przytulone do zazwyczaj wilgotniejszej i chłodniejszej, a przede wszystkim niepalnej gleby. To pozwala im przetrwać wiele pożarów. Jeszcze dalej zaawansowana w zależność od ognia jest pirofilna sosna Banksa, występująca w Ameryce Północnej. Posiada ona charakterystyczne, bardzo twarde szyszki nazywane kamiennymi. Otwierają się one tylko w bardzo wysokiej temperaturze, która towarzyszy pożarom, a nasiona spadają na nagą, wypaloną i bogatą w składniki glebę. Szyszki takie potrafią wisieć na sośnie nawet przez kilkadziesiąt lat. To właśnie wśród kilku gatunków sosen zdarzają się wyszukane strategie przyciągania ognia, takie jak wypuszczanie ponad koronę jednego, pozornie nieużytecznego pędu. Gałąź taka będzie w przyszłości zwiększać prawdopodobieństwo na uderzenie przez piorun, prowadząc do zapłonu drzewa, a w konsekwencji całej okolicy. Na całym świecie istnieje dość dużo roślin z różnych linii ewolucyjnych, które zalicza się do grupy pirofitów. W tym znane ze swych monstrualnych rozmiarów sekwoje, oddzielające się od podłoża grubą korą i imponującym rozmiarem. Aktywnym pirofitem jest natomiast eukaliptus, który, podobnie jak kilka już wymienionych roślin, uwalnia olejki lotne, a dodatkowo ułatwia wzniecanie ognia przez odstające szeroko płaty suchej i łatwopalnej kory. Tutaj mamy już sporo podobieństw do polskiego, również aktywnego drzewiastego gatunku pirofilnego, choć o tak niebezpieczne upodobania raczej nikt by tych bardzo powszechnie znanych drzew nie podejrzewał. Mianowicie chodzi o pospolite brzozy. Każdy polski miłośnik bushcraftu wie zapewne o bardzo skutecznej rozpałce z kory brzozowej, działającej dzięki mieszance naturalnych, dobrze palnych związków chemicznych. Nawet drewno brzozowe pali się wyjątkowo łatwo, w tym również drewno wilgotne.
Głęboko bruzdowaty kształt kory dodatkowo ułatwia szybkie rozprzestrzenianie się ognia. Dlaczego jednak brzozom na tym zależy? Przede wszystkim jest to gatunek wybitnie pionierski. Krótkie przypomnienie, taki, który tworzy dany ekosystem jako pierwszy, tam gdzie dotychczas go nie było lub właśnie spłonął. Brzoza, obok w mniejszym stopniu wierzb czy klonów, tworzy właśnie podwaliny nowych ekosystemów leśnych. W starych lasach zdecydowanie ustępując na przykład dębom czy świerkom. Dlatego właśnie często możemy obserwować opuszczone place czy nieużytki porastające niemal w stu procentach młodnikami brzozowymi. Korzystne dla brzus jest lokalne spalenie lasu, aby mogły zdominować następnie ten teren na wiele lat. Nie każdy wie, że polskie środowiska pirofitów, a do takich należą na przykład wrzosowiska, są poddawane dość nietypowej ochronie. Co jakiś czas w asyście Straży Pożarnej wypala się część krajowych wrzosowisk, co pozwala na odmłodzenie krzewów, a przede wszystkim oddalenie konkurencji ze strony drzew. Czy te działania są zbyt daleko posuniętą ingerencją? Czy możemy je uznać za w pewnym sensie naturalne? Jest to jeden z przykładów, kiedy trudno jest postawić wyraźną granicę. Człowiek z oczywistych powodów powstrzymuje pożary lasów czy innych siedlisk przyrody, ale rzadko myśli o tym, że pożar to też naturalny i miejscami dość regularny czynnik kształtujący ekosystem. Różny stopień przystosowania wykazują nie tylko rośliny, ale też inne organizmy, przede wszystkim owady. Niekiedy również są to adaptacje imponujące. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do podzielenia się opinią na temat treści w komentarzach.